Witam was wszystkich z tej strony Danieloss98 i witamy was w piątym odcinku ze SWATA czwórki. Jest ze mną dzisiaj Mistafar i tak, i misja chyba tunel.
Siemanko.
Znaczy podziemny parking.
Co? To jest Victory Imports Auto Center. To będziemy w parkingu w podziemiach. Ty jesteś gotowy, ja jeszcze nie, bo sobie muszę ustawić. Mam gaz łzawiący, nie chcę tego. Ja sobie ustawię gaz. A nie, dobrze, łzawiący był, dobra.
Ja ogólnie startuję z takim początkowym wyposażeniem. I to jest dobre strasznie wyposażenie. Dobra, dawno nie graliśmy w tą grę.
Okej.
Mała przerwa była. Ale wracamy właśnie. Wracamy z...
Czekaj. Ja bym chciał trochę tutaj
Aha, okej.
ściszyć. Ściszę, dobra, wszystko do zera, bo i tak mam tak nisko. Kontynuuj. Dobra. Musiałem ściszyć. Teraz w ogóle dźwięków jakby co nie ma u mnie. Ej, co to jest na tym, na ścianie?
No ja zaznaczyłem.
Jak?
Prawym przytrzymałem. Nikogo nie ma. Ale na wszelki wypadek.
Aha.
Lecimy.
Jest!
Dobra, upuścił.
Albo dobra, czekaj. Ja sobie wejdę na to ustawienie, jednak zmienię na głośność dźwięku na 1. No. Nie chcę, żeby za głośno było,
Upuściłbym. Dobra, ja go skuję.
żeby później było mnie słychać oraz ciebie. Postaram się trochę też głośniej mówić. Dobra, wszystko sprawdzone. Czekaj, którym się... A, latarka.
Którym się odpalał?
V.
Okej.
Nie ma tutaj.
Ja bym wlazł tutaj.
Coś tam się świeci, ale dobra, wejdźmy tu. Dawaj, ja stoję.
Ma broń?
Nie wiem.
Nie ma broni.
Sorry, zabiłem.
Nie ma broni.
No ale to się nie liczy jako koniec misji.
Właśnie. Dobra, jego... Weźmy tutaj sobie, ja wezmę. Miał broń. Dobrze strzeliłeś jednak.
Ready for evac.
Jesteś tu?
Roger.
Co mówisz?
Czy jesteś tutaj?
Contacting medic.
Tak.
Dobra.
Musiałbyś troszkę bliżej mikrofonu. Trochę cicho jest.
Dobra, zstrzeliłem.
Cicho cię trochę słychać.
Bo troszeczkę ci omówię, wiesz? Dobra. Martwy podejrzany. I to odrzeczenie.
Roger. Keep it up.
Co mamy ogólnie zrobić? Odbić wszystkich cywilów, przywrócić porządek.
Police, drop your weapons.
Fuck, czemu ja we wszystkich strzelam? Gadam, żeby odłożyli broń, oni odkładają broń, a ja w nich strzelam.
Ale mi się... Dostałem.
Gdzie?
On your knees now.
W łazience gościu był.
Łazienka? Dobra, idę.
Kurde, tylko...
Copy.
Mam stop klatki co jakieś 5 sekund.
Continue mission.
A, tu, w kiblu. Sprawdziłeś gościa?
A.
Hands up now.
Sprawdzone, dobra.
No i znowu stop klatka.
Coś ci przerywa?
Takie stop klatki mam, wiesz? O!
Dostałem!
Skąd?
Z lewej. Przy murku stoi. Przy ścianie po...
Okej.
Ulecz mnie, ulecz!
Nie mogę.
Wiem, że nie możesz.
EMTs are standing by.
Dobra. Jest jakiś gościu. A to było dziwne, bo tu jest radiowóz stoi.
No.
Roger.
Więc powinien zestrzelić.
Waiting for your all clear.
Put your hands in the air. Do it now.
No gościa widzę. Bo mu wali się do auta.
Get down and show me your hands.
Ale stop klatki, naprawdę.
Wow.
Get your ass down.
The cops are here.
Ktoś tu chyba był.
Był.
Police, get down now.
<laughs> Brawo.
Copy. Continue mission.
Już koniec? Nie.
Nie.
Odbij Gary'ego Altmana i odbij wszystkich cywilów i przywróć porządek.
No to tak, gdzie jeszcze nie byłem?
Tędy chyba musisz iść tam na górę. Nie mam jak ci podpowiadać nawet. Ale szkoda, że tak szybko zginęłem.
Chyba tutaj.
O, jest, na górze ktoś. Wow, ale dziwnie. Nie słychać dźwięku. Chyba u mnie.
Dobra, on tam jest.
Jesteś po prawej. Tam przy tym. Na górze chyba.
No jest tam, jest.
I see the cops. Oh!
<laughs> Ja jestem nieprzytomny, ty jesteś ranny.
Au. Stop klatki bolą.
Copy. Stay sharp.
Ale ich tu jest.
Wow. Wow, wow. Ale coś też klatkuje chyba. Klatkowało.
Whoa, whoa. You got something against mechanics?
Dobra.
Roger
Raport złożony.
Dobra, odbij Gary'ego Altmana, wykonaliśmy.
3, standing by. Roger that. Standing by for further reports.
Gdzie ty polazłeś? Ja ci tu może mapę wezmę, zobaczę wam. Tu wlazłeś. Nie, nie tu wlazłeś, tylko wlazłeś tutaj chyba. Tutaj. Jesteś przy czwórce, idziesz tędy. I tu po lewej... Co ty rzuciłeś?
Tak.
Po lewej jest jakiś pokoik. Ale sobie rzuciłeś. Brawo.
O. Super.
Brawo. No, tam jest pokoik po lewej. Twojej.
Tu był gościu z bronią. Pewnie zginę.
Jest.
Drop your weapon! Do it!
Wow. A, nie mogę skakać. Już naciskałem spację. Tak z przyzwyczajenia do innych gier.
<laughs>
Police! On the floor!
Co mi się stało?
Jeszcze odbić wszystkich cywilów i przywrócić porządek.
Get those hands in the air! Do it now!
Ale ludzi tu było. Strasznie dużo.
Copy.
Ja tu mam mapę i mogę ci podpowiadać na mapie.
Continue mission.
Show me your hands, now!
A może to zakładnik? A nie, jednak.
Ale tych ludzi...
Dobra, przywróć porządek, zakończyłeś.
Copy. Continue mission.
Teraz odbić wszystkich cywilów.
Czyli nikogo już nie ma takiego wroga.
No tak. A cywilów? Gdzie cywil? Cywile. O, weź zobacz przy grach coś jest może. Jakaś gra fajna. O, SWAT! Pograjmy w SWATA.
Gram. Już.
A, koniec gry. Nie no, dobra. Gdzie tu może być cywil jeszcze? Gdzie nie byliś? Nie byłeś?
Nie mam pojęcia.
Nie, ten jest. A może ten, co na początku cywil, co spotkałeś? Bo spotkaliśmy wtedy.
Którego?
Był jeden taki cywil gdzieś tam na początku.
Nie kojarzę. Ale dobra.
Idź, sprawdź tam. O, ten chyba.
Raport złożony.
Nie no.
A.
Roger that.
Ktoś jeszcze
Tu jest nieprzytomny.
EMT standing by.
Jeszcze ktoś. Przy aucie może właśnie.
Albo tam.
No. Szukaj tam rannych ludzi może. Leżą, nie wiem.
To mi się wydawało, że ktoś jest w bagażniku.
A tu w tym aucie? Ej, w tym aucie nikogo nie było? Co, otwarte drzwi są?
Nie.
Tam? Idź zobacz.
Nie ma nikogo, ja się tylko widzę.
No to okej.
O.
O, drzwi.
Police, on the floor!
He, pusto. Gdzie tu ktoś jeszcze może być?
Wszędzie byłem. O, chyba tu.
To są te schody. Chyba.
Police, get down!
To ja tu pozabiłem. O, tutaj patrz, ominąłem. Widzisz?
No. I to chyba na dach idziesz.
Czekaj, otworzone drzwi są.
Ja tu nie widzę. No.
Police, on the floor!
Raczej nie powinno być już żadnego wroga. Ale uważaj.
A cop. Get those hands in the air!
O.
Do it now!
Dobra.
Don't shoot.
Okej, zakładnik kolejny.
I to chyba ostatni, tak myślę.
No, zobaczymy za chwilę.
What a nightmare.
Tak.
Jest.
And you aren't helping.
To gdzie się kończy misja?
Tu się kończy, tak?
Znaczy... Chodzi mi o koniec misji. Są takie drzwi na koniec i tam pisze koniec misji.
Aha, a tu nie ma. No tak, ale to no jest koniec misji, no. Misja zakończona powodzeniem, no to...
Tylko że ty zginąłeś.
Tak, wiem, ja zginęłem. Dostałem. To co teraz?
Pójdę do tego zakończenia. Chyba wiem, gdzie jest. Fajnie się strzela z tej broni. Nie, to chyba to. Nie. Dobra, chyba tak tutaj zakończymy, bo nie chcę mi się szukać, a materiał już trochę trwa.
No, a misja i tak zakończona powodzeniem jest, więc udało nam się. Kolejna misja udana.
Get down and put your hands up!
I tak się z wami teraz żegnamy.
Police, get down!
Siemanko, trzymajcie się wszyscy, cześć.
Cześć.